Jak widać, MAXUS dwa posiada bardziej zaoblone kształty, natomiast A pięć kanciaste. Mowa tutaj oczywiście o baskili. Kolejną różnicą jest wyprofilowanie spustu oraz dźwigni przeładowania magazynku. Maxus posiada go w kształcie walca, a A pięć jest bardziej płaski. Ostatnią różnicą jest nakrętka służąca do rozkręcania broni w celu dostania się do magazynku. W Maxusie jest to plastik o zbliżonym kształcie do walca, natomiast A pięć posiada metalową nakrętkę. Sam sposób odkręcenia czoków jest identyczny. Jedyną różnicą jest konstrukcja dostarczanego przyrządu. Kolejną różnicą jest standardowe wyposażenie broni w zestaw czoków. Warto wspomnieć, że w zależności od modelu Maxusa czy też A pięć ilość czoków może się różnić. Jak widać, dla tej wersji Maxusa dostajemy łącznie pięć sztuk Invector Plus. W przypadku modelu A pięć są to dwie sztuki Invector D S. W przypadku A pięć czoki D S oznaczają podwójne uszczelnienie mosiężną uszczelką. Na chłopski rozum. Uszczelka dociska się do ścianki lufy, utrzymując gwinty w czystości i ułatwia późniejszy montaż i demontaż czoka. Warto wspomnieć, że obie bronie zostały przystosowane do strzelania śrutem stalowym.
MAXUS dwa posiada przeładowanie gazowe, natomiast w A pięć odbywa się za pomocą energii kinetycznej. W A pięć zastosowano napęd kinetyczny. System gromadzi energię odrzutu i wprowadza zamek w ruch. Piękno systematu Kinematic Drive tkwi w jego prostej konstrukcji, która umożliwia jego regularną i niezawodną pracę w ekstremalnych warunkach. W Maxusie dwa Browning zastosował układ gazowy napędu mechanicznego, który wykorzystuje większe zawory upustowe. Pozwala to dużo szybciej usuwać gaz przy dużych obciążeniach. Warto wspomnieć, że system ten współpracuje z ładunkami o masie od dwudziestu czterech do sześćdziesięciu czterech gramów. Więcej o sposobie działania mechanizmów opowiemy w innym odcinku.